Dobra, jazda. Oj, rozjebałem się. Ja pierdolę. Aaaa! Jeszcze kaszel.
Nie najlepsze to było kółko.
Jak setup kurczun?
Jest okej.
Oj, oj, oj.
No, kto tam w bandzie? Kurcz?
Nie, na trawie.
Na trawce? A może ten setup jednak coś nie do końca.
Nie, <clears throat> nie jest wina setupu.
Zawsze to jest wina setupu.
Rozgrzane opony po cornerach są.
Spoko, Williams tylko w kwalifikacjach czasem coś pojedzie.
Synchroniczna spinala.
No, dobra.
Jak tam graliście jeszcze w psy, czy nie?
Nie.
Nie.
Co zawiodło?
Psy.
Właśnie one nie zawodziły.
Niektóre. No niektóre zawodziły.
Diego zawiódł, czy tam inny pies.
Jeden pies tylko nie zawiódł, tak na dobrą sprawę.
Kruszynka.
Kruszynka. W
<laughs>
tym samym miejscu ja też poległem.
Ach, dobra.
Co oni pierdolą? Jakie medy w hardy? Zaczynamy stint na softach.
Kurwa, ja na hardach zacząłem.
<laughs>
Ja pierdolę.
No to różnorodne strategie będziemy mieli chociaż.
Ja ci pierdolę, no.
A kurwa innych oponę. A ty Saba w softy idziesz czy w hardy?
Softy.
Nie ma, hardy nie działają.
Znaczy te boty na softach wciągną.
Dobrze, że nie ma damage'u, kurwa, na tym. Szyba jakby był.
A, gotowo.
Kurwa!
Pewne rzeczy się nie zmieniają.
Nie wiem. Ale z hardy, ale gówno.
Co się kurczę stało na początku?
Ja takie starty mam po prostu.
A, okej.
Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up.
O kurwa.
Kurwa.
Okay, watch your pace.
<laughs>
We've been informed the safety car is...
No to ciekawe.
No to teraz chyba na hardy już wejdziemy.
Kamak na mediumach chyba, co?
It's good to get back on track.
No!
Let's make the best.
Co się z Russellem stało?
Wyprzedziłem go.
Tsunoda go wciągnął?
A to nie wiem, może miał chujowy start.
There's a new strategy available on the MFD.
Wjeżdżasz po medy, czy nie?
Nie, nie ma po co. Hardy w końcówce wyścigu oddadzą.
There's no overtaking until the timing line.
Jest in this lap, czy nie?
Zla.
Stay in.
Dłużej ten limiter kurwa trwa. Ja już na zakręcie wcisnąłem w tej pizdę.
Okay, clear.
Jeszcze DRS-u nie było w tym wyścigu.
No.
O kurwa!
Caution, caution. Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
No zjebałem się. Nie wiem. Na kerba zajechałem, za bardzo mi wyjebało. No i chuj. I czapka. Mi styknie na dzisiaj ściganie się. Ale na moje masz to, Kubuś.
Nie wiem, bo ja to lubię zawsze tak jakoś randomowo wyjebać.
No tak. Ale masz.
DRS has been enabled.
O kurwa, kurczę.
DRS is now enabled.
Hardy oddadzą. Pod koniec wyścigu.
No ile masz procent zużycia?
17.
No to pewnie mediumy mają max 25. Pewnie nawet nie. Kurczę, jak u ciebie z tymi medami?
12.
To chyba nie oddadzą tych hardy.
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now, look, I've put a new strategy option for you in the MFD, so go and have a look.
Spokojna głowa. Kurczyn pitował później przecież.
Green flag.
W sumie. W sumie ta. Zgadza się. Kawał później. Dlaczego? No to jest pytanie. Ja znam nawet odpowiedź chyba. Mi się rozjebał. O kurwa, ale jebnął. O, zajebał.
Całe body rozjebane.
Verstappen rozjebany. Kurczę w picie.
Ta, nie wiem, jakiś Guan Yu Zhou rozwalony leżał na traku i akurat sprawdzałem, ile procent mają moje mediumy.
Nic.
<laughs> A.
Nic mi nie wiadomo.
A jak skrzydło?
Wszystko czerwone. Nawet to z boku jest czerwone. <laughs>
Satana.
Tylko tylnie skrzydło jest zielone. Kurwa. Zobaczymy jak już...
Musicie...
No zobaczymy tutaj. Wciśniemy full pizdę. Zaraz. Zobaczymy, czy nas wypierdoli. No, wypierdoliło nas kilka.
Coś mi się tak wydaje, że wypierdoliło.
Okay.
Zobaczmy, co tam kurczę czaruje.
Let him cook.
Coś u niego chyba z problemami. Kurwa, był potencjał w wyścigu.
To był.
Co mówiłeś, Łukasz, że tempo dzisiaj czujesz?
O, tempo było.
Gdzie ono było?
Tempo było, dopóki się nie rozjebałem. Albo można też powiedzieć, że tempo było, tylko że kierunek był na bandę.
Kurs kolizyjny, no nie?
Tak. To źle obliczył i był kurs kolizyjny true.
Odchył za duży prąd, kurwa. Ale jeździmy jak takie kaleki po tej przerwie zimowej.
Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Jak tam wam idzie, chłopaki?
Słabo.
Czemu?
Już wszyscy zniszczeni.
I po co wam ta F1?